Dzień długi pada, słońce już zaszło. Kolejny dzień mija, znów jestem sam. W ciszy pokoju słychać me myśli. Wspominam twój uśmiech, co w sercu mam. Puste jest miejsce obok na kanapie. Książka otwarta, lecz nie czytam nic, bo każda stronica, każda litera przypomina mi twoją twarz i błysk w twych źrenicach. Gdy nie ma cię obok, świat traci barwy, melodia cichnie, wiatr szepcze żal. Każda godzina to wieczność długa, znikają marzenia, odpływają w dal. Gdy nie ma cię obok, tęsknota dusi, jak ciężki obłok zasłania mi wzrok. Wracaj, proszę, zanim serce mi pęknie, nim zgubię nadzieję w ten mroczny zmrok. Spaceruję ścieżką, gdzie liście szeleszczą. Pamiętam, jak razem zbieraliśmy je. Teraz samotnie idę przez park ten i w każdym drzewie widzę cień twój, wiesz. Kawiarnia ulubiona, nasz stolik wolny. Nikt nie opowie mi żartu, co bawił tak. Smak kawy gorzki, wspomnienia słodkie, a w oczach mych perli się cichy płacz. Gdy nie ma cię obok, świat traci barwy, melodia cichnie, wiatr szepcze żal. Każda godzina to wieczność długa, znikają marzenia, odpływają w dal. Gdy nie ma cię obok, tęsknota dusi, jak ciężki obłok zasłania mi wzrok. Wracaj, proszę, zanim serce mi pęknie, nim zgubię nadzieję w ten mroczny zmrok. Spaceruję ścieżką, gdzie liście szeleszczą. Pamiętam, jak razem zbieraliśmy je. Teraz samotnie idę przez park ten i w każdym drzewie widzę cień twój, wiesz. Kawiarnia ulubiona, nasz stolik wolny. Nikt nie opowie mi żartu, co bawił tak. Smak kawy gorzki, wspomnienia słodkie, a w oczach mych perli się cichy płacz. Słyszę twój głos w szumie wiatru nocą. Widzę twą postać księżyca blasku snów. Lecz budzę się rano, a obok pustka. I wiem, że to tylko samotny znów dzień. Lecz wierzę, że wrócisz, że przyjdziesz znów do mnie i słońce zaświeci, przegoni ten mrok. Bo miłość prawdziwa nigdy nie gaśnie, ona przetrwa każdą burzę, każdy zły los. Gdy nie ma cię obok, świat traci barwy, melodia cichnie, wiatr szepcze żal. Każda godzina to wieczność długa, znikają marzenia, odpływają w dal. Gdy nie ma cię obok, tęsknota dusi, jak ciężki obłok zasłania mi wzrok. Wracaj, proszę, zanim serce mi pęknie, nim zgubię nadzieję do końca i nic już nie zostanie po tobie, tylko pustka i żal.